Pomachaj mi, śliczna dziewczyno.
A to jest córcia Dorotki.
Nie. Ująłem was już z daleka. Cieszę się niezmiernie, że jest tyle ludzi.
Tak.
Na początek.
Punktualnie rozpoczęliśmy o 15, co się rzadko zdarza, i o 15 publika była już obecna. Dlatego widać, że ludzie chcą być obecni w dobrej sprawie, chcą się dzielić i chcą wzajemnie sobie pomagać. Myślę, że z godziny na godzinę jeszcze więcej przybędzie.
1200 po raz trzeci! Brawo dla pana dyrektora! Panie Januszu, niech się pan nie martwi, mamy jeszcze cudowne wydawnictwo. No chyba będę musiała wziąć kredyt, jak będę chciała takie pióro wylicytować. Panie dyrektorze, dziękujemy serdecznie. Pióro jest pańskie.
Wrzuciłaś do skarbonki czy nie?
Wrzuciłam.
Dlatego cię filmuję. A wyglądasz ślicznie.
Dziękuję ci bardzo.
Rudy, rudy, rudy rydz, jaka piękna sztuka. Rudy, rudy, rudy rydz, a ja rydzów szukam. Rudy, rudy, rudy rydz, mam na rydza smaczek. Rudy, rudy, rudy rydz, Lepszy niż maślaczek.
Dobra.
Dzień krosy.
Tak.
Tu jest kolejka.
Tak.
Po odbiór czy po zakup?
Po odbiór.
Po odbiór. Ja idę kupić. Chyba wygram główną nagrodę. Ale się cieszę, że jest kolejka.
Nocy blada, mocne gwiazdy spadają.
Taniec średniowieczny.
Średniowieczny?
Tak.
I będzie robił wrażenie?
Tak, jak najbardziej, jak zwykle zresztą.
Mam los, zobacz.
A, i co?
A ty masz?
Nie mam, zaraz będę mieć.
I co pani wygrała?
Dzień dobry, co wygrałam? Kubeczek wygrałam, bardzo ładny, malowniczy.
A ja mam spryskiwacz.
Tak?
No.
Bardzo się cieszę.
Także razem mamy już jakiś zestaw.
Dookoła wszyscy już posnęli. Nie mogę leżeć, ja nie mogę stać. Parę lat życia darmo diabli się i tylko noc, noc, noc. Płoną światła ran, nocny reflektor, teren przysuje oba świat.
I w takim szczytnym celu, że tutaj się wszyscy spotykamy. Przed moim występem podeszła do mnie mama pani Doroty, tak? Powiedziała, że dziękuję mi za mój talent. Ja dziękuję, że mogę zaśpiewać w takim celu dla takiej osoby. Cieszę się, że tak hojnie Państwo tutaj się dokładacie do
Zuzia, pomachaj babci. Pomachaj babci. Super. Teraz do mnie, dziewczyny.
Mama krząta się w kuchni od rana, myśli wciąż o niebieskich migdałach. Gdy pytamy, co ugotowała, dziś dla was pieczeń mamski popotawa. Nasza mama, mama zadumana,
Mama zaduma na cały dzień. Błądzi myślami daleko, codziennie przypala mleko. Na łące zrywa kwiaty i sól sypie do herbaty.
Na szczęście są ludzie.
Ale ja się nie spodziewałam, że o godzinie 3 jeszcze w ogóle ktoś tu przyjdzie, że może o 5, a zobacz, nie, to
Ja się bardzo cieszę. A wy?
się.
Jak masz na imię?
To co, zatańczymy?
Pokaż, co wygrałaś. Przepraszam bardzo, bo tu jest...
Właścicielka.
Słuchajcie, ale tak króciutko, bo już dzieci czekają na występ, dobrze?
Proszę bardzo.
Tak tylko ze dwa razy się obrócimy.
No bierz. Tato. No pomóż dziecku.
Tego festynu. Tam po mojej prawej stronie piękna karoca, piękna bryczka, koń w siodle. Słuchajcie, wszystko co chcecie dzisiaj dla was. Oczywiście wszystko za ten przysłowiowy grosik.
Odpadaj, raz, dwa i trzy, i wcale nie jest zimno mi. Skoro tu wspólne żyć, wszystko wypada. Co mi Panie dasz, niepewny jest czas. Ja tu słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość, a tę resztę lat kilka starych szmat, by na tył.
I jesteśmy na festynie rodzinnym. Jest Dzień Mamy, jest Dzień Dziecka, ale jest też bardzo ważne zadanie do wykonania. Musimy pomóc dziewczynie, która urodziła się w Skalbmierzu, tutaj się wychowała, a teraz walczy z bardzo agresywną formą nowotworu. Niestety żadna z chemii, którą przyjmowała, nie mogła jej pomóc. Musi korzystać z pomocy zagranicznej, która jest bardzo kosztowna. I my tym festynem chcemy ją wesprzeć. Chcemy ją wesprzeć finansowo, ale też chcemy, żeby Dorota poczuła, że jesteśmy z nią, że chcemy, żeby jej walka skończyła się sukcesem.
I myślisz, że poczuję?
Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak, a mam takie doświadczenia życiowe, że wiem, że wsparcie jest równie ważne jak pieniądze.
Ja jestem pewny, podejdę do ciebie. Zostawiłem kamerę.
Tak?
Ja jestem pewny, że ona poczuje wsparcie i jest tak ogromna ilość ludzi, że jestem szczerze zbudowany.
Poczuję. Dorota, jesteśmy z tobą, walczymy dla ciebie, a ty musisz w sobie znaleźć siłę,
Zobaczę, czy nas widać. Mów.
żeby dać radę temu, co się tobie przyczepiło i za chwilę go już nie będzie.
A ludzie tu są
A ludzie są z tobą i robią wszystko, i robią wszystko.
i pokazali naprawdę dużą rzecz.
Losowaliście losy?
Tak.
I co?
Proszę.
No, wreszcie. Wiem, że o tym marzyłeś.
Trafiony. Tu dziewczyna worek marchwi wygrała.
No, Ewka, ty miałeś zawsze najlepiej.
Otwieraj.
Na miły Bóg. Życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie stać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
Chodź tu do nas, chodź, chodźcie dzieciaki, chodźcie. Z babcią, z tatą. Słuchajcie, mam nadzieję, że wy jesteście szczęśliwi, że jest ten festyn tu dzisiaj. Ale chciałam wam powiedzieć w imieniu was wszystkich, jesteście szczęśliwi, że mogliście pomóc? O Jezu, chyba nie bardzo.
Ja tylko chciałem podziękować, bo do przemówień się nie nadaje tak jak Agata, czy tutaj inni z Domu Kultury, także bardzo, bardzo wszystkim dziękuję. Nie życzę nikomu... Dziękuję. Nie życzę nikomu, żeby był na moim miejscu i musiał dziękować.
To razem.
Po raz pierwszy, po raz drugi i po raz trzeci. 500 złotych, panie Dariuszu, zapraszamy.
Proszę bardzo.
Zapraszamy.
Brawo dla Dariusza.
Brawo dla Dariusza.
I znowu myśli dziwne. Może bym mógł zostać z nią i nikt tu nie jest winny. Myślę, że nie stało się nic. Nic, nic.
Proszę, jaki piękny. Dziękuję. Proszę.
Po raz pierwszy, po raz drugi i 100 zł po raz trzeci.
Po raz drugi, po raz trzeci.
Brawo dla siostry!
Prosimy siostrę Annę do nas. Brawo. Brawo dla siostry.
Brawo dla siostry! Mamy tutaj maskotkę i zapraszamy. Teraz już nam będzie umilał czas zespół Pełczyszczanie. Oni jeszcze tylko przez chwilę, bo przed nami
Wysmarujemy trochę do koszyka, a resztę na głowę i zaczniemy nowe życie, życie jagodowe.
ludzie z tych instytucji włączyli się do organizacji dzisiejszego festynu.
Sej.
Drodzy Państwo, mamy 800 po raz drugi i 800 zł po raz trzeci.
Razem po 800 po raz trzeci. Prosimy pana Adamka do nas.
Brawo dla pana Janusza Adamka.
Brawo.
Brawo, panie Januszu, dziękujemy panu bardzo, bo myślę, że miał pan w tym udział, że pan dyrektor zapłacił 1200 za to pióro. Tak? Brawo, pan burmistrz i pan sekretarz i... Słuchajcie, i to był najlepszy sposób, żeby się pozbyć żony, tak? Brawa dla panów i brawa dla ich żon. Słuchajcie.
Wierzę jej, czy nie wierzę? Ostatnia doba, jutro będę.
That's a cold ass honky.
Jeszcze nie ten czas. Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat.
This is fucking awesome.
Rysuję owo światło to, jak ja dobrze znam. Nigdy nie gaśnie, ktoś zawsze gaśnie, ktoś zawsze obserwuje. Nie wiem, czy wierzę jej, czy nie wierzę. Wierzę jej, czy nie wierzę.
Pomachaj mi. Rodzice wam zrobią. Jakoś bez entuzjazmu widzę. Jeszcze raz.
Nikt nie zna tu. Mamo, nie myśl, że się skarżę. Żal mi tylko marzeń dziecięcych dni.